Jako pierwszy na torze Damian Perekietko.
Moja głowa, mój przeciwnik od zawsze. Stres, psycha, bo wiem, że umiejętności mam, żeby to zrobić. Kwestia, jak się tylko odnajdę przed samym startem i w trakcie przejścia toru.
Przypominamy, 5 przeszkód do przejścia. Nie będzie łatwo.
Byleby przejść, byleby zrobić, ukończyć ten tor. W ramach podziękowań zrobić ten tor dla mojej rodziny, która od zawsze mnie wspiera.
Tak, a w tym półfinale pierwsza przeszkoda to bieg parkurowca. Bez problemu Damian pokonał tę przeszkodę. Dalej ruchome monety.
O! Ale tam pierwsza moneta lekko uskoczyła pod nogą zawodnika.
Przeszkoda numer 3 na torze półfinałowym to ruchomy drążek. No i to są dwie związane ze sobą przeszkody. Ruchomy drążek i skok na drążku. Ten ruchomy już pokonany.
No, ale widać, że sporo kłopotów. Pamiętajmy, że zawodnicy mają w mięśniach 6 przeszkód toru eliminacyjnego. A więc teraz będzie walka nie tylko z przeszkodami, ale i z samym sobą.
Damian jest w połowie czwartej przeszkody toru półfinałowego. Ten drążek drugi już w jego uchwycie jest bardzo zmęczony, utrzymał!
Ojojo, trzymaj!
Brawo Damian, kapitalnie, już tylko przeprawa przez komin i zaliczy tor półfinałowy, leci 7 metrów.
7 metrów w górę i proszę, z jakim tempem pokonuje ten dystans. Damian Perekietko. Bazer, bazer, bazer.
Damian Perekietko jako pierwszy przechodzi tor półfinałowy.
Jeszcze 8 zawodników stanie na starcie.
Ależ cieszy się Damian Perekietko.
Damian, bardzo, bardzo dobrze to zrobiłeś i jesteś pierwszą osobą w tym sezonie, w czwartym sezonie Ninja Warrior, który wszedł na torze półfinałowym na górę.
Bardzo się cieszę z tego powodu. Mocne przygotowania robiłem. Bardzo się bałem, bo duża rodzina ze mną przyjechała. Wspierają mnie mocno. I wiadomo, jakbym nawet spadł na pierwszej przeszkodzie, zawsze by mnie wspierali. Ale chciałem pokazać, że po coś tu przyjechali.
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list.